Dzień dobry. Mamy NX-a na baterię na takim, jak widzicie, półmetku. Ja Wam ten półmetek pokażę, zaraz się zagłębimy w niego jakoś tutaj dokładniej. Tu akurat jest cała bateria. Dlaczego półmetek? No bo po pierwsze mamy ten samochód już przygotowany do woskowania. Częściowo, bo częściowo, ale to jest ta tak zwana większa połowa. Mamy zrobione masą całe przednie nadkole. Ogólnie połówkę auta już mamy zrobioną pod woskowanie, a drugie pół jeszcze nie. I ja filmuję to właśnie teraz, żebyście zobaczyli tę subtelną różnicę. Tak nam wygląda ta połówka zrobiona już masą. Tu od początku do końca część tej podłużnicy tutaj nad belką, oczywiście całe też tylne nadkole, próg, no i tutaj taki kawałek, ten na który najbardziej pryska, i część tylnego pasa do połowy, żeby tą połówkę teraz jakoś tu zaakcentować. Przejdźmy teraz na lewą stronę nadwozia, popatrzmy, jak to wygląda w oryginale. Tak, żebyśmy mieli jakiś ogląd sytuacji, o co tutaj chodzi i co tu zostało zrobione. Tak nam wygląda to fabrycznie. Jeśli ktoś narzekał na frędzle na kijance, to tak wyglądają frędzle na samochodzie za prawie 4 kijanki. No i jedziemy dalej. Przednia część, tutaj nasza stopka wklejona do podnoszenia, żeby ten samochód jakoś uczciwie podnieść. No i przednie nadkole do samej góry, cały kielich. Jedyne, co tu jest zrobione, no to aktualnie jest wklejona zaślepka tego pięknego profilu, żeby tam w ten profil za wiele nam nie leciało. I tak jest troszkę inaczej niż w RAV4, bo ten profil, widzicie od góry jeden otwór, drugi i trzeci. To ten drugi i trzeci już ma swoje zaślepki, a w pierwszy od góry wchodzi nam wiązka. Tymczasem w RAV4 tych zaślepek nie ma. Takie drobne różnice. Powiedzmy, że to jest właśnie to premium. Co do premium jeszcze, teraz wam tego nie pokażę, ponieważ jesteśmy tutaj wyoklejani.
Ale popatrzcie, ten przewód od klimatyzacji jest czarny. Tak samo czarna jest chłodnica od inwertera. Po prostu w Lexie te chłodnice są dodatkowo lakierowane, czego w Toyocie nie ma. Mogę wam tu pokazać na tej chłodnicy od skrzyni tutaj, bo ona już jest oklejona. Zobaczcie, ona jest cała jeszcze dodatkowo, oprócz tego, że alu, ona jest cała jeszcze utopiona w HPL-u. Tymczasem w RAV4 to jest wszystko żywe aluminium, także wydaje mi się, że jednak ten Lexus gdzieś tam oczko wyżej od Toyoty wciąż jest. Wróćmy może tutaj. Dlaczego masą mamy zrobione tylko tyle? Po pierwsze, nie mieliśmy ustalonego demontażu zawieszenia, w związku z czym musieliśmy tutaj dokonać małych akrobacji, żeby to zawieszenie okleić na tyle, żeby go nie uciapać masą, ale żeby też dojść w jak najwięcej miejsc tych zakamarków wszystkich. Jedyne, czego się nie udało do końca zrobić masą, to dosłownie kilka centymetrów kwadratowych tam z tyłu za MacPhersonem, ale no dowoskujemy to kątową dyszą i myślę, że to będzie jakoś żyło. Mamy zrobioną tutaj podłużnicę. Tak jak pokazywałem, już mamy zrobioną podłogę. No i jesteśmy domasowani tutaj do baterii, która też była oklejona najdokładniej jak się dało, żeby móc zrobić ten odcinek podłogi tutaj masą. Dlaczego jej nie demontujemy? Jest to dwojakie. Nie jest to technicznie problematyczne, bo to jest, jak widzicie, 8 śrub, czy tam 10, chyba 10, bo po 5 na stronę i ta bateria ląduje na ziemi, ale żeby ją zdemontować, tak jak wspominałem przy pluginie Rawce, mamy tutaj kilka tak zwanych wspomagaczy i ułatwiaczy. Pierwsze od lewej, klimatyzacja. Gaz 1234, jak to w nowych autach od 2017 roku. W związku z czym, jako że my klimatyzacją się nie zajmujemy, wymagałoby to zawiezienia samochodu na lawecie do człowieka, z którym współpracujemy, żeby on po prostu ściągnął gaz z tego układu, żeby go nie tracić, no bo ekologia, poza tym cena tego gazu jaka jest, taka jest. Wtedy, gdybyśmy ten układ już mieli pusty, moglibyśmy go rozszczelnić, zabezpieczyć sobie, w sensie rozpiąć, no zaszczelnić go z powrotem zaślepkami, żeby tam się wilgoć do środka nie dostała. No i wtedy już tylko poodpinać te trzy wtyczki elektryczne i moglibyśmy tą baterię zrzucać na ziemię. Logistyka bardzo duża, wszystko laweta ze względu na to, że no jak widzicie, bateria jest chłodzona klimatyzacją, w sensie układem klimatyzacji, dlatego też w książce gwarancyjnej tam macie zapisane serwisy klimatyzacji chyba co 2 lata lub 100 tysięcy kilometrów, jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie tych kilometraży, ale coś mi te 2 lata gdzieś tutaj się obiło o uszy.
No bo jeśli nie będziecie mieli gazu w układzie, tego czynnika chłodzącego, no to nigdzie nie pojedziecie, bo mądry Lexus czy mądra Rawka plugin wyrzuci wam system error i dowiecie się, że niestety nie dość, że nie możecie się sklimatyzować, to jeszcze nie możecie nawet gdzieś jechać. Niestety tak to wygląda, taka jest cena nowoczesności. Co by nam dało ewentualne zdjęcie tej baterii? No niewiele, bo popatrzcie tak, tutaj jesteśmy w stanie się z woskiem dostać dyszą kątową do sporej części tunelu. Przez ten otwór tu, gdzie widać wiązki idące górą, też dostajemy się do tunelu. Tutaj jest na tyle szczeliny, tu jest około centymetra półtora, że też tą kątową dyszą mogę tam wejść i wypsikać większą część podłogi. No a tu już mamy znów tunel i tutaj też na dobre 30 cm dostanę się w głąb. I tu jest powtórka z rozrywki. Też mamy szczelinę, jedną, drugą, tutaj w koło wiązek możemy się dostać. Więc powiedzmy tak, dodatkowy koszt spory dla klienta, dodatkowa ilość naszej pracy też spora, żeby to opuścić, a tak naprawdę co zyskujemy? No zyskujemy może 3% podwozia, które udałoby się nam zabezpieczyć i to w miejscu, gdzie pod tymi osłonami, nad baterią i tak dalej, tam jest nikła szansa, że cokolwiek tam wleci, a nawet jeśli wleci, to tam jest na tyle ciepło, że to wszystko odparuje i nie będzie się tam nic działo. No takie jest przynajmniej moje założenie. Oczywiście wiadomo, że gdyby chcieć to zrobić w 100% idealnie, no to wypadałoby jednak tą baterię opuścić. Ale to tak jak mówię, to już klient musiałby zaakceptować po prostu spore dodatkowe koszty przy demontażu takiej baterii. A moim zdaniem w tym momencie gra już jest niewarta świeczki. Lepiej poświęcić czas na wywoskowanie dobrze zakamarków wszystkich tej baterii, bo tu jest kilka warstw blachy, jedna na drugiej, wszystko jest utopione w KTL-u. I wydaje mi się, że lepiej te parę złotych dołożyć właśnie do mas, żeby to podwozie z tej strony wyglądało mniej więcej tak jak z tej strony. W sensie takim, że lepiej jest zabezpieczyć tam, gdzie rzeczywiście jest zagrożone, niż w miejscu, które nawet w niezabezpieczonych dwudziestoparoletnich autach jest czyste i suche. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy zrobioną, to jest takie wycięcie Tutaj tej masy nie ma, ze względu na to, że no ustalenia były takie, że będziemy w tym samochodzie najprawdopodobniej montować hak. W związku z czym zostało to odklejone, żeby tutaj masy nie było, żeby ten hak przeszedł metal na metal, czy tam ewentualnie metal na wosk. Bo tyle jeszcze możemy. A jak tutaj by było natynkowane masy, no to trzeba by tą masę później przy montażu haka zdzierać, woskować to jeszcze raz. Ogólnie trochę gra nie warta świeczki. Dlatego też no, warto pytać, warto rozmawiać, bo jeśli klient wam zezna, że za jakiś tam czas będziecie robić coś dodatkowo przy tym samochodzie, no to też już sobie fajnie zrobić pod to przygotówkę. Po pierwsze, żeby nie robić dwa razy tego samego, no bo to i materiał, i czas. Po drugie, żeby też nie dodawać sobie bezsensownej pracy. Tyle chyba tak w kwestii przygotówki. No mamy ściągniętą też tam tylną belkę, co widzieliście, ze względu na to, że ten hak będzie montowany, a jego montaż najprawdopodobniej będzie wymagał demontażu tej belki. W związku z czym, jeśli się okaże, że hak, który przyjdzie, nie będzie wymagał tego demontażu, to my tej belki później nie ściągniemy, ale już będziemy mieli zabezpieczaną. Teraz jak już tu jesteśmy, to wam tu pokażę. No dotąd mamy zabezpieczone. Jeśli nie będziemy montować, znaczy jeśli nie będziemy demontować belki, to ona tu zostanie zawoskowana już na masie i problem się rozwiąże. Jeśli się okaże, że trzeba ją będzie zdemontować, nie będziemy wtedy musieli robić dodatkowo już tego nadwozia masą w tym miejscu, bo już mamy to zrobione, a belkę sobie zaraz przykręcimy na dystansach w tym miejscu, gdzie jest do montażu. No i zrobimy, okleimy teraz przede wszystkim drugą część, zrobimy to też masą, no a potem już będziemy woskować.